Technokracja była dużym ruchem w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Została pierwotnie zaprojektowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku przez znanych inżynierów i naukowców z Uniwersytetu Columbia. Był to system gospodarczy, który miał zastąpić kapitalizm i wolną przedsiębiorczość. Technokracja miała opierać się na zasobach i wykorzystywać tak zwane kredyty energetyczne jako system płatności, a nie walutę, jaką znamy dzisiaj. Samo słowo technokracja wymyślił w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku inżynier z Kalifornii William H. Smith, aby opisać, to cytat, rządy ludów prowadzone w życie za pośrednictwem ich sług, naukowców i inżynierów. Ideologia technokracji przekształciła się w ruch, gdy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Howard Scott i M. King Hubbert założyli organizację pod nazwą Technocracy Incorporated. Razem napisali kurs studiowania technokracji, który stał się ich Biblią na wszystkie spotkania organizowane w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. W szczytowym momencie ta organizacja członkowska miała ponad pół miliona członków płacących składki. Technocracy Incorporated tak definiowała swoje propozycje. Technokracja jest nauką inżynierii społecznej, naukowym działaniem całego mechanizmu społecznego w celu produkcji i dystrybucji dóbr oraz usług dla całej populacji tego kontynentu. Po raz pierwszy w historii ludzkości będzie to robione jako problem naukowy, techniczny, inżynieryjny. Nie będzie tu miejsca na politykę czy polityków, finanse czy finansistów. Technokracja stwierdza, że ta metoda działania mechanizmu społecznego na kontynencie północnoamerykańskim jest obecnie konieczna, ponieważ przeszliśmy ze stanu rzeczywistego niedoboru do obecnego stanu potencjalnej obfitości, w którym jesteśmy teraz utrzymywani w stanie sztucznego niedoboru wymuszonego na nas w celu kontynuowania systemu cen, który może dystrybuować towary tylko za pośrednictwem środka wymiany. Technokracja stwierdza, że cena i obfitość są nie do pogodzenia. Im większa obfitość, tym mniejsza cena. W prawdziwej obfitości nie może być w ogóle ceny. Tylko poprzez porzucenie ingerencji w kontrolę cen i zastąpienie jej naukową metodą produkcji i dystrybucji można osiągnąć obfitość. Technokracja będzie dystrybuować za pomocą certyfikatu dystrybucji dostępnego dla każdego obywatela od urodzenia do śmierci. Technokracja obejmie cały kontynent amerykański od Panamy po biegun północny, ponieważ zasoby naturalne i naturalna granica tego obszaru czynią go niezależną, samowystarczalną jednostką geograficzną. Wskazówką na temat źródeł technokracji może być oficjalny symbol ruchu, którym stało się logo przypominające chińskie Tao. Symbolizowało równowagę między konsumpcją a produkcją w formie tak zwanej monady.
Sam termin monada wywodzi się ze starożytnej greckiej filozofii, a dokładniej od panteizmu i Pitagorejczyków. Oznacza najbardziej podstawową substancję. Zgodnie z pierwotnym wyobrażeniem Pitagorejczyków, monada jest bóstwem, całością wszystkich rzeczy, najwyższą istotą. Koncept ten przeniknął później między innymi do neoplatonizmu, gnostycyzmu i innych ruchów ezoterycznych na Zachodzie. Publiczny aplauz dla technokracji zaczął słabnąć na początku lat czterdziestych, zwłaszcza po tym, jak imperium gazet magnata prasowego Hearsta zakazało wszystkim swoim autorom pisania o technokracji. Równoległa organizacja miała krótkie życie w nazistowskich Niemczech przed drugą wojną światową, ale została zlikwidowana przez Hitlera, gdyż uznano ją za zbyt bliską konkurencję. Pojedynczy technokraci w Ameryce i Europie nadal jednak trzymali się mocno utopijnego marzenia o technokracji. Jednym z nich był Joshua Norman Haldeman, czyli dziadek słynnego obecnie Elona Muska, który najpierw został aresztowany, a kiedy odzyskał wolność, wyemigrował do Afryki Południowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Zbigniew Brzeziński był młodym profesorem nauk politycznych na Uniwersytecie Columbia, tym samym miejscu, gdzie narodziła się technokracja. Był autorem słynnej książki Pomiędzy dwoma wiekami – Rola Ameryki w erze technetronicznej, która wpadła w oko globalnemu bankierowi Davidowi Rockefellerowi. Następnie razem stworzyli oni komisję trójstronną w celu stworzenia nowego międzynarodowego porządku gospodarczego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku członkini Komisji Trójstronnej Gro Harlem Brundtland zakończyła działalność grupy zadaniowej sponsorowanej przez Organizację Narodów Zjednoczonych publikacją Nasza Wspólna Przyszłość. Książka ta spopularyzowała w światowej świadomości termin zrównoważony rozwój. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy O N Z zwołało pierwszy szczyt Ziemi w Rio de Janeiro, narodziła się Agenda dwadzieścia jeden jako agenda na dwudziesty pierwszy wiek. Książka Brundtland otrzymała pochwały i wyróżnienia od O N Z za stworzenie ram dla Agendy dwadzieścia jeden i powiązanych z nią dokumentów. Dziś Agenda dwadzieścia jeden nadal obowiązuje, ale została znacznie rozszerzona przez Agendę dwa tysiące trzydzieści i jej siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju. W dwa tysiące szesnastym roku na konferencji O N Z Habitat trzy przyjęto nową agendę miejską, czyli źródło tak zwanych miast piętnastominutowych projektu Miasta C czterdzieści. Synonimami zrównoważonego rozwoju są zielona gospodarka i ekonomia obwarzanka. Wspólnie opisują one nowy paradygmat ekonomiczny, który jest mocno związany z założeniami technokracji, czyli systemu ekonomicznego opartego na zasobach, który wykorzystuje energię jako rozliczenie.
Miasta mają być przekształcone w smart cities, czyli inteligentne miasta, ponieważ świat jest przekształcany w utopię bez formalnych granic państwowych, a mieszkańcy wsi mają być zmuszeni do zamieszkania w tych miastach. Wszystkie obszary publikacji O N Z podkreślają doktrynę No One Left Behind, czyli nikt nie pozostanie w tyle. Nie są to jałowe spekulacje. W dwa tysiące piętnastym roku sekretarz wykonawczy Ramowej Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu Christiana Figueres wyraźnie stwierdziła: po raz pierwszy w historii ludzkości stawiamy sobie zadanie, aby celowo w określonym czasie zmienić model rozwoju gospodarczego, który panuje od co najmniej stu pięćdziesięciu lat, od czasów rewolucji przemysłowej. Ten nowy, oparty na zasobach system gospodarczy wymaga, aby sto procent środków produkcji i konsumpcji znalazło się w rękach technokratów, którzy będą podejmować wszystkie decyzje za producentów i konsumentów. Technokraci mówili to samo w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Technokracja jest nauką inżynierii społecznej, naukowym działaniem całego mechanizmu społecznego w celu produkcji i dystrybucji dóbr oraz usług dla całej populacji, pisał The Technocrat Magazine w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Zamierzona globalna technokracja będzie więc obsługiwana przez technokratów, a nie polityków czy przedstawicieli ludu, zgodnie z ich wąskim spojrzeniem na naukę i jednocześnie usunie ona potrzebę istnienia urzędników wybieranych w wyborach. W skrócie, technokracja jest zarządzana jako dyktatura naukowa. Doktor Parag Khanna, wiodący uczony promujący technokrację, przemawia do globalnych elit na całym świecie. Posiadając tytuł magistra ze School of Foreign Service na Georgetown University oraz doktorat z London School of Economics, Khanna napisał kilka wysoko cenionych książek na temat różnych aspektów globalizmu. W dwa tysiące siedemnastym roku Khanna wydał książkę o bardzo jednoznacznym tytule Technokracja w Ameryce – Powstanie państwa informacyjnego. Popierany przez wielu prominentnych globalistów, wyłożył radykalny program tego, jak bezpośrednia technokracja miałaby wyglądać w praktyce. Bezpośrednia technokracja w Ameryce wyglądałaby tak. Kolektywna prezydentura składająca się z około pół tuzina członków komisji, wspierana przez służbę cywilną lepiej radzącą sobie z żonglowaniem złożonymi wyzwaniami. Wielopartyjna władza ustawodawcza lepiej odzwierciedlająca różność poglądów politycznych i wykorzystująca technologię danych do konsultacji obywatelskich w czasie rzeczywistym. Senat zostałby zastąpiony przez Zgromadzenie Gubernatorów, które nadaje priorytety wspólnym potrzebom stanów i dzieli się udanymi politykami między nimi, oraz gałąź sądownicza, która monitoruje międzynarodowe wzorce i standardy oraz promuje poprawki do konstytucji, aby dotrzymać kroku naszym szybko zmieniającym się czasom. Oczywiście możemy zignorować Khannę, ale globalne elity nie, ponieważ pisze on pod ich dawno ustalone cele, aby zrobić dokładnie to, co proponuje.
Doktor Francis Schaeffer, historyk i filozof, stwierdził, że społeczeństwo pozbawione stałych wartości, które nadawałyby formę i strukturę życiu, stacza się w moralną otchłań. Aby zastąpić tę niezbędną strukturę i w ten sposób uniknąć całkowitego chaosu społecznego, jednoznacznie stwierdził, że takie wartości będą dostarczone poprzez coraz bardziej autorytarną, technokratyczną elitę. Innymi słowy, w miarę jak ludzie tracą zdolność do samoregulacji własnego życia i zachowania, ktoś lub coś wkracza w próżnię i robi to za nich. Brzeziński we wspomnianej wcześniej książce doszedł do praktycznie tego samego wniosku co Schaeffer, choć z zupełnie innych powodów. Pisał tak. Takie społeczeństwo byłoby zdominowane przez elitę, której roszczenia do władzy politycznej opierałyby się na rzekomo wyższej wiedzy naukowej. Elita ta, nieskrępowana ograniczeniami tradycyjnych wartości liberalnych, nie wahałaby się osiągnąć swoich celów politycznych przy użyciu najnowszych, nowoczesnych technik wpływania na zachowania publiczne i utrzymywania społeczeństwa pod ścisłym nadzorem i kontrolą. W takich okolicznościach naukowy i technologiczny pęd kraju nie zostałby odwrócony, ale wręcz żywiłby się sytuacją, którą wykorzystuje. Dzięki wczesnym członkom Komisji Trójstronnej Chiny zostały wyprowadzone z ciemnych wieków swojej komunistycznej dyktatury na scenę światową. Co więcej, Komisja Trójstronna zaaranżowała, a następnie ułatwiła masowy transfer technologii do Chin w celu zbudowania ich nieistniejącej infrastruktury, o czym pisał profesor historii Antony Sutton. Powszechnie uważa się, że Chiny zostały początkowo wprowadzone do głównego nurtu światowego handlu przez współzałożyciela Komisji Trójstronnej Zbigniewa Brzezińskiego. Jako upadła dyktatura komunistyczna, Chiny były czystą kartą przetargową z ponad miliardem obywateli pod kontrolą. Jednakże chińscy przywódcy nie wiedzieli nic o kapitalizmie i wolnej przedsiębiorczości, a Brzeziński nie podjął żadnego wysiłku, aby ich tego nauczyć. Zamiast tego zasiał nasiona technokracji. Kiedy stosunki dyplomatyczne z Chinami zostały znormalizowane, globalne korporacje powiązane z Komisją Trójstronną pospieszyły z budową infrastruktury, fabryk, obiektów edukacyjnych, centrów finansowych i tak dalej. W ciągu dwudziestu lat, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do dwutysięcznego roku miała miejsce transformacja, która została uznana za cud gospodarczy, ale nie była ona dziełem Chin. Można ją raczej przypisać mistrzom technokracji z szeregów Komisji Trójstronnej. Dzisiejsze Chiny to koszmar naukowej dyktatury. Z milionami kamer do rozpoznawania twarzy mają przynajmniej jedną monitorującą na każdych siedmiu obywateli i oprogramowanie sztucznej inteligencji, aby natychmiast zlokalizować, zidentyfikować i śledzić każdego. Krótko mówiąc, Chiny mają całkowitą obsesję na punkcie nadzoru i absolutnej kontroli nad swoją populacją przy użyciu nowoczesnych technologii.
Dodatkowo funkcjonuje tam polityka zawłaszczania ziemi. Na przykład w dwa tysiące czternastym roku Chiny przedstawiły plan, zgodnie z którym do dwa tysiące dwudziestego szóstego dwieście pięćdziesiąt milionów rolników zostanie przeniesionych ze swoich ziem do megamiast, które zostały już zbudowane, ale pozostają puste. Opuszczona ziemia rolna ma zostać połączona w gigantyczne farmy fabryczne, które będą obsługiwane przez zaawansowane technologie, takie jak roboty rolnicze i zautomatyzowane traktory. Rolnikom, którzy odmówią opuszczenia ziemi, pomoże się przy pomocy odpowiedniego aparatu nacisku. Niczym w soczewce prezentuje to ogólnoświatową politykę budowania tak zwanych smart cities. Miasta nie posiadają zasobów fizycznych, takich jak rolnictwo, minerały, drewno i tym podobne. To raczej domena obszarów wiejskich, gdzie takie zasoby są znajdowane i eksploatowane. Tak więc, aby przygotować się do przejęcia dużych połaci obszarów wiejskich, technokraci opracowali dwie skoordynowane strategie. Po pierwsze, przenieść ludzi ze środowisk wiejskich do miejskich, a po drugie, zatrzymać ich tam. Po przeniesieniu do miast wybranych przez rząd, rolnicy ci wpadną w machinę inżynierii społecznej, która będzie ich nieustannie śledzić, obserwować, przypisywać im punkty kredytu społecznego, aby ograniczyć ich dostęp do tak zwanych przywilejów, którymi będą nawet podróże między dzielnicami czy jedzenie mięsa. Nigdy nie odzyskają wystarczających zasobów i mobilności, aby opuścić przydzielone im miasta. Innymi słowy, będą w pułapce, tak jak pozostali mieszkańcy. Pierwotni technokraci postrzegali ludzi jako nic więcej, jak tylko zasoby na tym samym poziomie, co zwierzęta i surowce naturalne. Ich celem było i nadal jest zastosowanie nauki do efektywnego bilansowania zasobów poprzez kontrolowanie produkcji i konsumpcji dóbr i usług. Obiekty tej inżynierii społecznej nie będą miały większej kontroli nad swoim własnym życiem niż bydło w oborze.